Ile razy mówiłam Wam, że dzień bez kawy to dzień stracony, a przede wszystkim poranek bez kawy. Ja często zaparzam kawę, nawet jak nie mam czasu jej wypić, bo ja kocham zapach kawy. No taki, wiecie, rytuał. Spójrzcie proszę tylko na ten ekspres i na jego wspaniały, duży, intuicyjny ekran. O! I co ja teraz mogę? Wszystko. Zacznijmy od początku. Proszę, oto kawy. Espresso, zwykła kawa, americano, cappuccino, latte macchiato, caffè ole, ole i caffè crema, caffè latte, spienione mleko. Widzicie, tutaj sobie ustawić mogę mój profil jeszcze. Zobaczcie, tu są takie ludziki, tak? Jak sobie wybiorę odpowiedni kolor, to pod odpowiednim kolorem zapisuję sobie dany napój. Ja sobie wybiorę zielony kolor, bo mi wolno. I teraz tak, wybieram sobie latte macchiato. I teraz zobaczcie, na czym polega tutaj innowacyjny system spieniania mleka. Mamy maleńką karafkę z pokrywką, tak żebyśmy mogli przechowywać mleko w lodówce, bo wiadomo, że mleko chłodne da nam fajniejszą pianę. Podwieszamy sobie w ten sposób, to już wszystko, karafkę z mlekiem. W każdym razie, jeśli chodzi o mycie, jest to bezproblemowy system, tu nie ma żadnych rurek. I teraz uwaga, podstawiam sobie szklaneczkę. I spójrzmy teraz dalej na ten tutaj panel. Wybierz napój. No to ja wybrałam. I teraz mogę go sobie dopasować do moich indywidualnych potrzeb. Operuję tymi strzałeczkami. Zobaczcie, jak sobie pojadę zupełnie w dół, to pojawi mi się ikonka kawy zmielonej, bo tutaj również, o, konkretnie tu mogę sobie dosypać kawy zmielonej. A pod pokrywą górną mam kawę ziarnistą. No wiadomo, że najlepsza kawa to jest ta świeżo zmielona kawa, która zresztą może być zmielona aż w dwunastu różnych grubościach, bo mamy tutaj ceramiczny młynek, który ma dwanaście różnych ustawień. Im drobniej zmielona kawa, tym bardziej intensywny będzie jej smak. I teraz popatrzcie, wracamy do moich ustawień, idziemy w górę, bo tam czeka na nas niespodzianka. Dodatkowa porcja ristretto do zrobienia na przykład cappuccino, czyli extra shot. I teraz, jak sobie zejdę w dół, to będę miała, o, o, moją rzeczoną intensywność. A teraz słuchajcie, tutaj to jest ilość kawy, ilość kawy. Zmieniamy sobie, o, czterdzieści mililitrów, sześćdziesiąt mililitrów, osiemdziesiąt. No co do latek, to mi zabroni, osiemdziesiąt. I teraz, moi drodzy, ilość mleka i piany w caffè latte. To sobie przechodzę w bok, mam dwieście, a ja chcę więcej, ja chcę dwieście siedemdziesiąt, tak? No i to by było na tyle. I teraz, jeśli sobie wybrałam ten zielony profil i nacisnę tutaj na start, żeby tą kawę przygotować, to te ustawienia mi się zapiszą. Dobrze, no to co? Przygotujmy sobie kawę. Naciskam.
I hope I see you again. Let's raise a glass to absent friends. I don't want this moment to end, and here's to many more.
Smacznego mi napisali. Ale aromat jest przeboski, wygląd też, proszę. I zobaczcie, ile jest tej piany z mlekiem. No po prostu, no ideał. Wracając do mleka. My tutaj mamy czystą dyszę i tylko taki dzbanuszek na mleko. Możemy go wstawić do lodówki. Jak gdyby był pusty, no to myjemy go po prostu pod bieżącą wodą, co nam zajmie całe piętnaście sekund. Możemy też wstawić go do zmywarki. To jest już fajne, prawda?